Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus wraz z uczniami sporym tłumem wychodził z Jerycha, niewidomy żebrak Bartymeusz, syn Tymeusza, siedział przy drodze. A słysząc, że to Jezus z Nazaretu, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Wielu nastawało na niego, żeby umilkł. Lecz on jeszcze głośniej wołał: Synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i rzekł: Zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc mu: Bądź dobrej myśli, wstań, woła cię. On zrzucił z siebie płaszcz, zerwał się na nogi i przyszedł do Jezusa. A Jezus przemówił do niego: Co chcesz, abym ci uczynił? Powiedział mu niewidomy: Rabbuni, żebym przejrzał. Jezus mu rzekł: Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim drogą. Oto słowo Pańskie. Jak to jest krzyczeć do Boga? Krzyczeć ze swojej bezradności, krzyczeć do Boga ze swojej bezsilności, a może krzyknąć z grzechu, bo już nie mam na to siły. Krzyczeć z przeróżnych okoliczności życia, które nas przytłaczają. Krzyczy dzisiaj Bartymeusz i nie idzie go uciszyć. Krzyk może być także otwarciem serca i może być bardzo głęboką modlitwą, bo wtedy będziemy bardzo prawdziwi, bo wtedy wyleje się to, co jest w nas gdzieś głęboko. Czasami mamy taką pokusę, by w kościele mieć złożone ręce, powtarzać tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, zagrać jakąś pozę przed Bogiem, bo nie wypada, ale poza Kościołem mówić, dlaczego mi się to dzieje, już nie mam na to siły. Możesz stanąć przed Bogiem prawdziwy. I to nie będzie grzech, gdy zawołasz do Niego z głębi. Więcej, To może być moment Twojego spotkania z żywym Jezusem, który zawsze koło Ciebie przechodzi i jest blisko. Dlatego dzisiaj ten Bartymeusz staje przed nami, który nie boi się wołać ze swojej beznadziei do Jezusa. To porusza serce Boga. Ta Ewangelia to opis spotkania człowieka z Bogiem. Konkretnego, bo on ma imię Bartymeusz, ale bracia i siostry, to jest Ewangelia o nas, to jest o mnie, to jest o Tobie. Posłuchajmy tego sercem, ile w tym jest naszego życia. Ten niewidomy nie widział Jezusa, ale miał wiarę, by wołać: Jezusie, ulituj się nade mną. Mesjaszu, uratuj mnie. Czy to nie podobne do nas? Przecież myśmy nigdy Jezusa nie widzieli. Dlaczego On mógł tak wołać? Wiemy, że gdy człowiek ma wyłączony jeden zmysł, inne się wyostrzają. On potrafił dobrze słuchać. Siedział w tym jednym miejscu i nasłuchiwał tego, co mówią ludzie, a pewno mówili między sobą, że ten Jezus to wielki prorok, że to Mesjasz, że czyni cuda, że takie historie. Myśmy też wiele już o Jezusie w naszym życiu usłyszeli. Ile katechez, ile kazań, ale ważne jest to, czyśmy poszli krok dalej. Czy osobiście poddaliśmy Mu nasze życie. To, co czyni ten, który jest niewidomy. Ten jego krzyk do Boga. Wejdź w moje życie. Ulituj się nade mną. Coś niezwykłego jest w tym, że ten człowiek nie widzi. To znaczy, że nie szuka już rozwiązania w sobie, bo wie, że on sobie nie poradzi, ale zaczyna szukać kogoś poza sobą, kto może mu podać dłoń. Znasz to z życia? Tysięczny raz ten sam grzech, taka sama awantura jak zawsze. Mówiłem sobie, że teraz będzie już lepiej i już mam dosyć szukania sił w sobie, bo ich nie znajdę. Ja nie umiem. Więc mogę się otworzyć na tego, który mnie przekracza. Na żywego Jezusa, który chce mnie poddźwignąć i podnieść. On w tym krzyku się uzewnętrznił. Pokazał, że ma jakąś dysfunkcję, słabość, chorobę.
Trzeba nam pokazać, gdzie w nas jest bieda życiowa, gdzie w nas wszystko woła o coś silniejszego niż my. Bo jeśli się nie otworzymy przed Jezusem, przed Kościołem w sakramentach, to zostaniemy w tym samym miejscu. I Bóg chce nam podać dłoń, ale często to my się wycofujemy. Mówimy, tak będzie bezpiecznie. Bartymeusz miał swój bezpieczny płaszcz, który był całym jego życiem i domem, i chronił go przed zimnem. Rzuca to i mówi, tylko Jezus. Zanim zaczął Bartymeusz krzyczeć, Bóg szukał go już dawno. Szukał go nawet tymi okolicznościami, że on coś usłyszał, że ktoś coś mówił, bo Bóg działa przez ludzi i przez wydarzenia. Bóg szuka nas od raju. Gdy wołał do nas: Adamie, gdzie jesteś? On nie spocznie. Bartymeusz woła konkretnie do Jezusa, bo wie, że to imię przynosi pokój, uzdrowienie. To jest imię, które wiąże się z obecnością. Gdy i ty wezwiesz imię Jezus, On na pewno przy tobie będzie, bo On zawsze jest. Rozpoznawał to Kościół przez wieki, Kościół wschodni, kiedy praktykował modlitwę Jezusową. Mam zawsze w swojej kieszeni taką czotkę, która ma koraliki, na których się mówi to, co Bartymeusz: Panie Jezu, ulituj się nade mną. Lubię to powtarzać kilkaset, kilka tysięcy razy dziennie, żeby to był mój oddech, żeby się modlić Jezusowym i żeby się modlić Jezusowym imieniem, bo to jest moc, której ja nie mam w sobie. A Jezus chce ulitować się nad nami. Ale popatrzmy, że też ten tłum, który jest obok Niego, zaraz chce go uciszyć. Nie wołaj tak, daj spokój, ucisz się. Gdy zaczniesz mówić i ty o Bogu, albo gdy powiesz w pracy, rodzinie, wiesz, chcę jakoś bardziej mocno postawić Boga w swoim życiu w centrum, albo powiesz, że się modlisz, albo że na mszy byłeś, zaraz zaczną mówić, daj spokój, co ci to daje, dzisiaj ten Kościół, to wszystko. Zaraz będą tacy i nie dziw się, że tak jest.
Ale pomyśl, gdyby on przestał wołać, dalej byłby w swojej beznadziejnej sytuacji. Więc nie patrzmy na tych, którzy chcą nas uciszyć, a patrzmy w oczy Jezusa, który mówi, co chcesz, abym ci uczynił. Bądź dobrej myśli, woła cię, mówią uczniowie. I to jest rola Kościoła, to jest rola każdego wierzącego, żeby podpowiedzieć wierzącemu albo i niewierzącemu, bądź dobrej myśli. Jezus cię woła. On chce cię posłuchać. Nawet gdybyś dzisiaj jeszcze był cały w grzechu, nawet gdyby cię wykluczył cały świat, to On nigdy cię nie skreślił, bo jest miłosierny. Jezus otwiera mu oczy dzięki temu, że ten człowiek ma wiarę, że podejmuje ten krzyk, chce przyjść do Jezusa. A później przejrzał i szedł za nim drogą. Prawdziwe uzdrowienie jest wtedy, kiedy jest też duchowe. Kiedy my nie chcemy tylko cukierków od Boga, jakichś fajerwerków, niech się coś dzieje. Ale kiedy doświadczywszy uzdrowienia, chcemy być Jego przyjacielem, chcemy z Nim iść. Chrześcijaństwo to podążanie za Jezusem. To jest najpiękniejsza przygoda. To jest nasza droga wiary, by iść z Nim krok w krok, iść za Nim. Może być tak, że Jezus będzie nam potrzebny po coś, a później już na nic. Spotkałem ludzi w swoim życiu, którzy byli fizycznie uzdrowieni przez Boga, błagali bardzo o to i Bóg im to dał, a później na ich nieszczęście Bóg nie był im już po nic potrzebny, bo dostali to, co chcieli. Pełne uzdrowienie jest wtedy, kiedy podążamy za Nim. Bracie i siostro, ja nie znam Twojego życia, ale Bóg je zna. I Ty wiesz, gdzie jest taka przestrzeń w Tobie, że trzeba dzisiaj z niej wołać, kiedy jesteśmy na tej Eucharystii, kiedy Jezus przyjdzie do naszych serc. Poddaj Mu to. Otwórz choć trochę drzwi serca. Nie bój się Go. On Cię bardzo kocha. Bóg jest lepszy, niż Ci się wydaje. Zaufajmy Mu. Amen.